Hej, hej, z tej strony Emi. Dzisiaj chciałam opowiedzieć Wam o moich ulubionych piosenkach z Eurowizji dwadzieścia pięć. Więc pierwsze miejsce, czyli Litwa. I ogólnie jestem absolutnie zakochana w tej piosence. Mm, To jest tak naprawdę piosenka alternatywna i wydaje mi się, że nie ma zbyt wiele takich piosenek na Eurowizji. Mm, I ogólnie ta piosenka ma w sobie taki jakiś wyjątkowy czar. Tutaj ten chłopak, bo w sumie jest bardzo młody, tak stoi spokojnie i śpiewa. Ten jego strój jakiś taki bardzo prosty, tak? Patrząc na to, że często ludzie mówią, że na Eurowizji wszystko jest takie krzykliwe, świecące, głośne. Ten strój mi się tak z więzieniem kojarzy, jest taki prosty, właśnie dlatego to mówię. To tło takie szare, jakiś tam domek tylko i ogólnie jakaś taka łąka, burza. I też muszę przyznać ogólnie, że, że ten facet po prostu mi się podoba. Ma coś takiego w oczach, takiego, nie wiem, ponurego trochę, smutnego. I, i ta jego fryzura naprawdę bardzo sympatycznie. Mm, I ogólnie piosenka jest właśnie taka bardzo spokojna, taka pod koniec powiedziałabym hipnotyzująca, bo mm, on tam właśnie powtarza w kółko ten tytuł piosenki wiele, wiele razy non-stop. Mm, ogólnie czytałam tłumaczenie tej piosenki i muszę przyznać, że to nie jest do końca to, czego się spodziewałam. Spodziewałam się czegoś więcej. I nie mówię, że tekst jest zły. Mówię jedynie, że jest właśnie taki bardzo enigmatyczny, taki bardzo jak wiersz bardziej. Mm, I tak mówi o takich smutnych, ponurych rzeczach, ale ja bym jednak wolała bardziej coś takiego, co potrafiłabym pojąć, jakiś kontekst do, do, do tego, sama nie wiem. Tak więc piosenkę uwielbiam bardzo, bardzo, ale może niekoniecznie akurat tłumaczenie tej piosenki. I z tego co wiem, to ta piosenka nie miała jakoś tak bardzo, bardzo wysokiego miejsca i w sumie to <laughs> smutno mi z tego powodu, ale tak szczerze wiedziałam, że tak będzie, że, że to jest właśnie na tyle alternatywne, że nie ma opcji, żeby, żeby to bardzo wysoko było. Mm, ale właśnie doceniam Eurowizję za tego typu perełki. Tak więc teraz przechodzimy do mojego numeru drugiego. Czyli mamy tutaj Austrię <clears throat> i ogólnie to jest piosenka, która wygrała tegoroczną Eurowizję, więc po raz trzeci bodajże będzie właśnie mm, Eurowizja organizowana w Austrii. Tam po, no nie wiem, To był chyba dwa tysiące dwunasty, no coś koło tego, w każdym razie, no trochę latek minęło. Mm, I tak, jak widać, ja tę piosenkę dałam na drugim miejscu u siebie, więc też sądzę, że to jest bardzo wysoko, mm, bo ja się tak śmieję, że ja właśnie albo wybieram piosenki, które, znaczy, jeśli chodzi o piosenkę, która wygrywa, to albo mówię, że jest cudowna, albo mówię, że kompletnie nie moja bajka. Mm, więc to jest właśnie ten rok, w którym powiem, że piosenka jest cudowna, choć drugie miejsce jej dałam, nie pierwsze. Mm, ale ja bym powiedziała, że ta piosenka jest, też nie wiem, czy to jest obraza, czy to jest komplement, powiedziałabym, że to jest obojętne, że ta piosenka jest bardzo podobna do tego, co było bodajże w tamtym roku, e, Nemo. Mm, w każdym razie chodzi mi o to, że często właśnie tak jest, że ludzie, nie wiem, świadomie, podświadomie próbują właśnie kopiować w jakimś stopniu piosenkę, która wygrała w poprzednim roku. Mm, ale nie sądzę, żeby to był minus w tym sensie, że piosenka jest nadal piękna i też trzeba być zdolnym, żeby to stworzyć i tak dalej. I oczywiście to nie jest kopia, to po prostu jest po części podobne, tak? Więc mamy tutaj piosenkę, która jest połączeniem gatunków. Mm, więc mamy najpierw taką balladę, potem mamy operę. Na koniec piosenka też w sumie trochę przyspiesza. Tutaj mamy właśnie taki mocniejszy kawałek, taki bardziej światła stroboskopowe. Ogólnie to, to, co właśnie wyróżnia tę piosenkę od Nemo, więc muszę to powiedzieć, mamy tło. Mamy właśnie, jak widać, ta piosenka jest czarno-biała. Mm, mamy właśnie takie tło opowiadające o morzu. Tutaj ten stateczek zrobiony z papieru, który tak frunie. Piosenka jest pełna mocy, naprawdę silna i, i piękna. I naprawdę bardzo szanuję i uważam, że on sobie zasłużył na to, żeby wygrać. Zresztą on też jest chyba młodym chłopakiem, jak tak patrzę. Mm, tak więc ta piosenka jest wspaniała. Kolejne, dałam trzecie miejsce, mm, więc mamy tutaj Włochy. I ogólnie pierwsze, myślę, najważniejsze, co się rzuca w oczy i właśnie czytałam na przykład sporo komentarzy na Instagramie, więc myślę, że to jest bardzo ważne i zwraca uwagę na siebie, czyli właśnie tekst napisany pod spodem, tak? To jest tekst nie taki, co się pojawił tutaj w internecie, tak, na YouTube, tylko on był też w telewizji, pokazywany na żywo. Mm, I jakby z jednej strony to jest całkiem oczywiste, jakby co w tym dziwnego, że jest tekst napisany na ekranie, wow, fascynujące, ale to jest pierwszy raz, kiedy ktoś zrobił coś takiego. I to jest dla mnie naprawdę ciekawe, bo ja zawsze się zastanawiałam, dlaczego tak nie jest, bo tak naprawdę z jednej strony powinno się śpiewać piosenki w swoim języku, bo jeśli to jest konkurs na całą Europę i w sumie teraz też na, Aust- na Australię, więc tak naprawdę To jest ważne, tak, żeby pokazać swój piękny język, brzmienie tego języka, ale z drugiej strony prawda jest taka, że większość ludzi zna angielski. I jeśli oni usłyszą jakiś tam bełkot w jakimś języku, którego nie znają, to no, co mogą zrobić? No, sprawdzić sobie w internecie tekst piosenki. Ja często tak robię, ale też nie zawsze, bo jakby no, te piosenki szybko idą i nie da się skupić na wszystkim. No i nagle mamy piosenki, które śpiewana po, piosenkę, która śpiewana po włosku i mamy tekst pod spodem. I ja zawsze się zastanawiałam, czy to jest jakby zabronione, czy coś, a tu się okazuje, że nie, tylko po prostu nikt wcześniej nie wpadł na to, żeby to zrobić. I to jest dla mnie naprawdę super, bo dzięki temu możemy posłuchać pięknego, pięknego języka, którego nie słyszymy na co dzień, tak? A jednocześnie możemy wiedzieć, o czym jest ta piosenka. A to jest bardzo ważne, bo no, część piosenek to jest takie umc, umc po prostu i w sumie bardziej chodzi o melodię niż o słowa. Ale nie tutaj. Tutaj mamy historię, taką, powiedziałabym, starodawną balladę. I bardzo mi się podobał tekst, jak on w jednej chwili mówi, że życie ma sens, że życie jest łatwe, a w drugiej chwili mówi, że życie jest trudne. Tam opowiada o ojcu, który właśnie mu mówił, jak należy żyć. I on tam wspomina, że on jest tylko zawsze Lucio, a nie jakimś tam innym człowiekiem. Więc tekst jest taki właśnie do, do rozmyślania o nim po prostu. Ale druga rzecz, ja wiem, że wygląd nie jest najważniejszy, ale jak się widzi, tak, to nie jest piosenka w radiu, więc to też ma znaczenie. Ta jego twarz pomalowana na biało, trochę jak zespół Kiss czy coś takiego. Te jego włosy długie, ciemne i on jest takim bardzo, bardzo szczupłym mężczyzną. To wszystko razem jest takie fascynujące i ten facet, który z nim śpiewa, też ma taką fryzurę, taką bardzo oryginalną. Mi się to kojarzy z mangą, powiedziałabym. I to wszystko razem ma swój klimat, po prostu. I, i naprawdę ja z reguły nie lubię takich spokojnych, starych piosenek, ale ta piosenka jest mega magiczna i naprawdę uważam, że bardzo wyjątkowa. No i kolejna piosenka, czyli Armenia. Mm, ogólnie to jest całkiem, jakby wszystkie te piosenki, które pokazuję, to każda jest całkiem inna. I myślę, że to jest bardzo fajne, bo no ja z reguły mam swój gust, każdy ma swój gust, prawda? Ale są też piosenki, które po prostu mnie zaskakują i są tak inne, że, że po prostu muszę o tym wspomnieć. Natomiast ta piosenka tutaj to jest coś niezaskakujące. To jest piosenka w stu procentach w moim guście. Mm, jakby to jest po prostu rock, ostry rock, ostre śpiewanie. Tutaj jest sporo takich fragmentów właśnie, kiedy ten mężczyzna biega po scenie. I, i to jest taki dość oryginalny moment, bo, bo po prostu pokazuje taką dynamikę. Plus też powiedzmy sobie szczerze, biegać i śpiewać jednocześnie to, to jest trudna sprawa, tak? Żeby się nie zasapać, żeby dało się usłyszeć cokolwiek właśnie już teraz biegnie.
Ja czytałam komentarze, one były złośliwe, mm, ale ja to też odbieram jakby nie jako złośliwie. Ja to powiem jako fajną rzecz, w tym sensie, że ludzie pisali, e, że to jest jedyny męski mężczyzna, który wystąpi w tym roku na Eurowizji. Mm, I tak, te poz-, poz-, ci pozostali mężczyźni, których teraz pokazywałam, po części też właśnie młodzi mężczyźni, więc to też ma znaczenie, mm, nie chcieli kipieć męskością taką stereotypową, taką postrzeganą na co dzień. Mm, I to nie jest nic złego, ale to, że ten tutaj chciał, facet z Armenii, to też nie jest nic złego, tak? Mm, więc doceniam, że on ma jakby gołą klatkę piersiową, jakąś taką pomazaną, coś na czarno, nie wiem, czy to węgiel, czy co to ma być. Mm, te spodnie, to jest chyba skóra. Mm, I, i po prostu on krzyczy, tak? Jestem męski. I kurczę, to nie jest tak, że to jest coś złego. Bardzo fajnie sobie popatrzeć, jakąś taką dzikością śpiewa. Mm, tak więc, tak, to jest piosenka po prostu w stu procentach w moim guście. No i piosenka kolejna, to też jest piosenka w stu procentach w moim guście. Te piosenki, powiedziałabym, że się po części łączą ze sobą, choć wydaje mi się, że ta piosenka miała niższe miejsce, mm, od tamtej. Więc mamy Chorwację. Mm, I ogólnie to jest kolejna piosenka, która jest właśnie rockiem. E, jest ostrą piosenką, ale ona ma taki podział w sumie na dwie części. Mm, więc mamy jedna część właśnie taka ostra, dzika, harczące śpiewanie. Mm, I mamy drugą część, taką właśnie całkowity kontrast i dlatego uważam, że ta piosenka jest bardzo wyjątkowa i od razu zwróciła moją uwagę. Czyli druga część to jest takie słodkie, cieniutkie, piszczące śpiewanie. Mm, I ja sądzę, że to jest po prostu taka gra. Dla mnie ta piosenka jest bardziej występem. Tak jak w poprzednim roku bodajże była piosenka, e, która jakby to wyglądało tak, jak to było? Ba, ba, Bambi? Ta, tam, nie pamiętam, ale to było coś w stylu właśnie takiego jakby przywoływanie demona. Mm, I to dla mnie właśnie było bardziej przedstawienie w teatrze niż piosenka. A tutaj nie powiem, że to jest przywoływanie demona, ale powiem, że też bardziej na to patrzę jak, no, jak na widowisko, a nie tylko piosenkę. E, piosenka nazywa się Zatrute ciasto e, i są takie właśnie fragmenty, e, kiedy on śpiewa coś w stylu e, pyszne ciasto, mniam, mniam, mniam. I ten tekst brzmi durno, ale sądzę, że on specjalnie taki był, że to ma być właśnie taka trochę Ironia, trochę taka zabawa formą. I te kobiety tańczące, te stroje takie słodziutkie, trochę z falbankami, a ten mężczyzna też, po pierwsze kocham jego fryzurę, trochę przypomina mm, tutaj z zespołu Katarzis. Mm, I on też robi takie mroczne miny, tak patrzy od dołu. Mm, potem tam też chyba zdejmuje tą pelerynę mm, i pod spodem ma chyba jakieś takie białe koronki, więc kocham tą piosenkę. O właśnie teraz tutaj. To jest takie właśnie przedstawienie po prostu, więc sądzę, że gdyby zobaczyć to bez, bez tego występu, tylko same słowa, to już nie byłoby to. I lubię tego typu takie właśnie rzeczy, które są po prostu pełne. Tu nie chodzi tylko o słowa, o melodię. No i mamy kolejną piosenkę, tym razem Łotwa. I tak, jeśli chodzi o tę piosenkę, to znowu ja bym powiedziała, że ona bardzo mi się kojarzy z poprzednimi piosenkami z poprzednich lat, tylko tam nie zawsze, ale mm, to były piosenki, pierwsza to chyba była z Ukrainy i kilka poprzednich także. Mm, ale chodzi mi o to, że to jest piosenka taka, powiedziałabym, ludowa, dość mocno, więc znowu to jest widowisko, ale w zupełnie inny sposób niż poprzednia piosenka. Tam to miało być takie ostre, dzikie, szalone, a to jest bardzo spokojne. I czytałam komentarze, że tak naprawdę, więc ta piosenka to jest tak naprawdę przedstawienie wizualne. Ja nie twierdzę, że piosenka jest brzydka, jeśli chodzi o melodię. Mówię po prostu, że to, co najbardziej zwraca uwagę, to jest to, co widać. To jest naprawdę cudowne. Tutaj właśnie początek piosenki, bo dalej już nie do końca, ale ogólnie mamy właśnie tą taką firankę, która zasłania postaci i tylko widać właśnie mm, tylko zarys ciała. Teraz one wyszły za tej firanki mm, i widać te piękne stroje. W ogóle tu mamy sześć kobiet mm, i one wszystkie mają właśnie takie, tak jakby spojrzeć z daleka, to one są identyczne, tak? Mają właśnie takie brązowo-blond włosy, długie, proste, podobną sylwetkę, wzrost i tak dalej. I myślę, że to jest fascynujące, bo też właśnie pokazuje, jak to się łączy ze sobą, tak? Że, że te osoby też są dobrane po części, jak wyglądają, tak? Nie tylko dlatego, jak śpiewają.
Te stroje takie obcisłe, takie srebrne. Tutaj jakby teraz widać, że one takie ogony mają. Naprawdę piosenka jest takim pięknym dziełem sztuki. I to, co myślę najbardziej zwraca uwagę, czyli to, co one mają na głowach. Tam jak było to inne światło, to było widać, że to są jakby takie korony, takie słońca, bo one są takie właśnie złote, tak świecą. I naprawdę uważam, że, że to jest piękny pokaz. Piosenka jest taka bardzo spokojna, taka magiczna. Kojarzy się właśnie, tak jak mówiłam, z ludowością, z takimi jakimiś też może rytuałami, ale bardziej właśnie nie takie ostre jak tamta piosenka z tym ciastem, tylko taka bardziej, no nie wiem, jakby one po prostu świętowały swoją kobiecość, na przykład jak jest przesilenie słoneczne, kiedy się zaczyna lato. No i tu mamy ostatnią piosenkę, czyli polską, tak, więc jakby myślę, że nie ma Polaka, który by nie wiedział, kto to jest Steczkowska. Ym, więc tak, ja powiem szczerze, że to nie jest moja miłość. Jakby ja tą piosenkę dałam tutaj po prostu dlatego, że chciałam skomentować Polskę. E, I z reguły właśnie staram się to robić, ale to nie jest piosenka typu cholera jasna, wstyd dla Polski. Piosenka jest naprawdę bardzo dobra. Koniec, kropka. Po prostu nie jest w moim guście. Ja, ja nigdy w życiu nie, nie słuchałam Steczkowskiej, ale, ale oczywiście, tak jak mówię, każdy, każdy w Polsce wie, kto to jest. Byłam bardzo zaskoczona, że ona właśnie tam wspominali, tak, że ona tam, nie wiem, po trzydziestu latach bodajże właśnie chciała wrócić do, do Eurowizji. I myślę, że to jest bardzo fajne, bo powiedzmy sobie szczerze, Eurowizja ostatnio nie kojarzy się zbyt dobrze i nie, ja się z tym nie zgadzam, uważam, że Eurowizja jest super, ale no, ludzie raczej ją krytykują, tak? Więc mm, uważają, że to jest taki synonim badziewia. Mm, tak więc mamy tu osobę, która śpiewa od wielu lat, która jest bardzo znana, która jest bardzo uzdolniona i dlatego myślę, że to jest bardzo fajne, że ona chciała przyjechać na Eurowizję, tak? Mm, więc jeśli chodzi o piosenkę, ta piosenka jest bardziej, rzekłabym, znowu, to nie jest piosenka, to jest bardziej występ, ale teraz bardziej występ taneczny niż wizualny. Ten fragment, kiedy ona się tak kręci w kółeczko, i właśnie tam, jak oglądałam ten reportaż przed Eurowizją o właśnie między innymi o Steczkowskiej, to tam właśnie było pokazane, że sporo Polaków oszalało, w sumie nie tylko Polaków, i właśnie próbowali, nagrywali swoje filmiki, tak, na Instagramie, na przykład właśnie ala, jak się kręcą w kółko i że jak można tak tyle kółek zrobić, tak, i że po prostu no Że błędnik nie oszaleje, tak? Szacun. Albo w ten fragment tutaj, tak, ten smok i to jak ona jest taka podwieszona tutaj na, na tej linie i ona jeszcze śpiewa w trakcie i właśnie ludzie mówili, że ona się trzyma dosłownie swoimi własnymi mięśniami, że nie jest jakoś zabezpieczona. I to też jest naprawdę szacun i ludzie właśnie mówili tak, że to jest matka Eurowizji, bo, bo ona nie jest już zbyt młoda, tak, ale ma naprawdę piękną figurę i wspaniale tańczy. Tutaj ona tańczy z nimi, tak, ma siłę śpiewać i tańczyć jednocześnie i naprawdę jest piękną kobietą, tak, i I ja uważam, że ta piosenka jest super i tutaj mamy właśnie napisane te, czytałam, że to są nazwy, em, imiona, właśnie nie chcę zepsuć, demonów, bogów, coś takiego właśnie em, słowiańskich, tak, bo piosenka nazywa się Gaja i opowiada właśnie e, o bogini ziemi i właśnie to jest piosenka taka właśnie związana też sporo z mitologią. I ogólnie ja bym jeszcze dodała tak, bo dla mnie największy plus tej piosenki to są ci tancerze, bo tutaj jak patrzę, to jest chyba trzech mężczyzn i jedna kobieta i oni tańczą na bardzo wysokich szpilkach, ogólnie nie tylko na szpilkach, ale na bardzo wysokich. Ja nie lubię takiego bełkotu, że bla bla bla, facet na szpilkach, e, że musi być cudowny, a kobieta jakby rodzi się na szpilkach i potrafi. No nie, ja, ja nie potrafię i nie chcę, jakby mm, obojętnie od płci, więc chodzi mi o to, że szacun, że ktoś potrafi tańczyć i to tak dziko tańczyć, a nie tylko tam podrygiwać na takich wysokich szpilkach. Ale chodziło mi o to, że mm, patrząc na to, że tak, że to jest to jest Polska, tak po prostu i każdy wie, co to oznacza. E, niestety, tak więc szanuję, tak, że jest taka znana osoba, która e, no, nie jest związana raczej ze środowiskiem L G B T, chciała właśnie, e, żeby jej tancerze tutaj właśnie występowali w szpilkach i tam czytałam, że to oni to wymyślili, że powiedzieli, hej, e, pokażmy, że faceci potrafią na szpilkach, że oni właśnie są tancerzami, którzy na co dzień tak tańczą i to oni to zaproponowali. Więc szanuję, uważam, że, że to jest naprawdę taki malutki kroczek w stronę normalności dla tego kraju, ale, ale i tak ogromny kroczek, tak, bo to jest Eurowizja, tak, to jest coś znane na, na cały świat. I nie tylko to, bo ogólnie ci faceci mają takie fascynujące stroje. Em, takie ala spódnice, rzekłabym, takie krótkie, e, gołe brzuchy i taką po części gołą klatkę piersiową i takie coś ala właśnie stanik, powiedziałabym, tak, bo to są takie pasy tylko, tak, na jedno ramię, więc taki, no nie mówię, że stanik, ale taki trochę ala stanik sportowy, rzekłabym. I dużo właśnie jakichś takich dziur, koronek, dużo właśnie ciała pokazują ci tancerze, plus jeden z nich też ma długie włosy.
I tam nie widać tego za bardzo, no bo wiadomo, tu się dużo dzieje, ale jak oglądałam właśnie tam ten reportaż o, o tym występie, to widać, że ci tancerze mają twarze pomalowane, tak nie wiem, takie na srebrno trochę, tak błyszcząco, ja bym to nazwała, nie wiem, może to, jest, to są właśnie takie łuski tego smoka, który jest tam w tle. I, i naprawdę ten makijaż jest przepiękny, więc piosenka jest takim małym dziełem sztuki. Tak jak mówię, nie lubię takich piosenek, takich bardziej rozrywkowych, ale, ale jest piękna i ja to przyznaję. Plus też dosłownie chyba tydzień po Eurowizji był festiwal w Polsce, tak? Emitowali go potem w telewizji i tak naprawdę, więc mogłam drugi raz na, na żywo, w tym sensie, że ona występowała na żywo, zobaczyć, tak? Tą piosenkę już w Polsce. No i znowu, tak, to jest, że tak powiem, Polacy nie mają szczęścia na Eurowizji, więc nie zdobyliśmy wysokiego miejsca, ale uważam, że piosenka była dobra. I sporo ludzi też właśnie z zagranicy miało świra na jej punkcie i uważam, że, że to jest plus, tak? Więc tyle. Myślę, że tyle chciałabym opowiedzieć o tych piosenkach. Tak więc mogę powiedzieć w ten sposób, że skończyłam już ten film. Uważam, że ta Eurowizja była bardzo przyjemna. Były różnorodne piosenki, kilka mogłam właśnie wybrać dla siebie, moich ulubionych. I kto wie, może część z tych piosenek zostanie mi w głowie na, na później. No i to by było na tyle w tym, fil- w tym filmie. Dziękuję za oglądanie i pa!